Hej, cześć, siemano, ja jestem adi5675. A dzisiaj zagramy sobie w Farminga, tak, Farminga 22. Kolejny dzień z moich zmagań. No. I dzisiaj będziemy sobie żniwa robić. Wszystko tu jest ogarnięte. Więc zasiadam do Rosalmasza. Fu. Paproch jakiś w buzi miałem. Dobra, lecimy. Ogólnie to jest moje trzecia próba nagrania tego odcinka na wtorek. Tak, jechałem w płot i za każdym razem jeździłem tak samo. W płot. No i co? Jak jesteś nowy albo stary na tym kanale, jak jesteś nowy, to zostaw subskrypcję i łapeczkę w górę. Jak jesteś stary, to zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę. No i co jeszcze? No, jeszcze komentarz, żeby naprawdę zostawić coś po sobie. Dobra, ogólnie widzę, że niedopryskane tutaj mam. Chwasty urosły, no to zajebiście. Motowidła są na maksa w dół, bo to jest jęczmień. W sumie trochę ten jęczmień gęsty jest. No ale cóż, nic mi tu nie przeszkadza. Tak, otworzyłem sobie jakieś picie, bo mnie suszy w gardle po trzeciej próbie nagrania. I jak dojadę do tego drzewa i podjadę pod górkę, to znaczy, że będzie git już. Ach. Dobra. Kurde. Dobra, zapomniałem, znowu zapomniałem, że tutaj nie mamy skrzyni biegów, tylko jest automatyczna, więc nie muszę rewersa klikać. Dobra, zrobimy sobie podwójny tutaj poprzeczniak, żeby nie było. Tniemy sobie na słomę. Nie wiem, czy tą słomę będę sprzedawał, czy zostawię sobie. Nie wiem. No i co? W ogóle żniwa żniwami. W następnym odcinku będą żniwa rzepaczane. Tak, rzepaku. No i po żniwach rzepaku się zacznie chyba budowa. No albo Nie. Czemu w rzepak? Jak będę sorgo kosił, to wtedy można powiedzieć, można rzec, także wybuduję sobie, bo wtedy będę mieć ładnie wszystko idealnie zrobione, także już coraz bliżej jesteśmy tej budowli, coraz bliżej wzięcia kredytu i zobaczenia, co będę potrzebował, ile zarobię w tym sezonie, ile czego stracę. Także nie powiem, cieszę się. Jeszcze 3 odcinki tylko zostały i jak dobrze pójdzie, to w tym tygodniu już wszystko będzie za nami. Czyli ta budowa będzie w niedzielny odcinek. Jej! Nie no, w niedzielny? Tak, wtorek, czwartek, sobotę. Sobotni odcinek. No. A w niedzielę będzie zakończenie Młodego Rolnika. I później w poniedziałek znowu ta piękna seria. No cóż. Tak to już bywa. Dobra. Tu mamy zrobione. To mogę sobie już pojechać na poprzeczniak. Aby ukosić chociaż jedną przyczepę w ogóle <laughs> tego jęczmienia. A jak się uda, to dwie. Jak będą dwie, to będę w niebo wzięty. Chociaż ten jęczmień to nawet sypie. Nie powiem, że nie. I co? Tutaj. O, Rosel nie jest przyzwyczajony do takich górek. No ale no cóż, musi sobie poradzić. Tu trochę pokaz będzie taki do dupy, można rzec. Dobra. No. Dobra. Ładnie, elegancko wjedziemy. Będziemy mieć podwójny poprzeczniak z jednej i z drugiej strony. No i chyba już nie pojedziemy sobie w jedną stronę. Albo będę musiał się sypać, bo chyba nie dam rady dojechać. No 90% będę mieć. No nie 90. 90? No, 80, prawie 9% w zbiorniku.
Kombajn niech sobie tu stoi. Weźmiemy sobie Zetorka. Bo czemu nie? Tu sobie zamkniemy ten garaż, bo na razie nie jest potrzebny. I dobra, przepalimy go. O, i będzie trzeba Zetorka dać. Zetorka na CPN. Bo już paliwo się w nim kończy. A no właśnie, bo przebijałem czas. Co to jest za talerzóweczka? Uuu. No ale nie na mój sprzęt. Dobra, podepniemy sobie, tutaj pojedziemy tędy. Dobra, oj, z Facebooka coś przyszło. Podjedziemy, nie będę zmieniał biegu na najwyższy. To się mija z celem. Dobra, Zetorek niech sobie tak stoi. Później się pierdzielnie jakąś miniatureczkę. Ja się napiję. Wszystko się nagrywa. Ładnie, elegancko. <clears throat> I to mi się podoba. Kaszelek mam. Kaszelek był i kaszelku nie ma. Dobra. Już z przyzwyczajenia klikam spację. No ale przecież nie gramy na skrzyni ręcznej tutaj, bo tu jest automatyczna. Kurde. Żebym się przyzwyczaił do tej skrzyni, że szok. Dobra. Ciekawe, ile procentów będę mieć, jak dojadę do końca. Jestem ciekawy, ile snopków słomy mi się uda zebrać. No i sorgo będzie trzeba zebrać, bo się szykuje dosyć duża budowa. Ale budowa, która będzie mi kreować przyszłość tutaj. Która mi pomoże osiągnąć pierwszy milion może. Także ja was jeszcze będę trzymał w niepewności. Chociaż na pewno już mówiłem to w którymś odcinku, co będę budował. No ale jak chcecie, to się sami dokopcie i szukajcie w poprzednich odcinkach. Dobra, lecimy.
No, ogólnie taką serię samemu to ogarniać to jest trochę ciężko. Druga osoba by się sprzedała, nie powiem, że nie. No ale już mogę wam zaspoilerować, że może już niedługo ktoś mi tam pomoże. No ale kiedy? Tego nie wiem. Może za rok. <laughs> Sołtys taki tam jeden gagatek. No i tak to bywa. No chyba, że jak ktoś jeszcze pamięta Tadka z 19, no to może Tadek mi pomoże. Kto wie, kto wie. Pan Tadziu, który przyjechał mi siać kukurydzę. W serii od starego do nowego. Tak jest. Dobra, lecimy. Kurde. Te pole takie duże się wydaje, a tak naprawdę małe jest. No ale cóż. Może być takie duże, takie małe, ale one skoszone będzie. I tak, już mamy 60% w zbiorniku po tym pokosie. Znaczy po tym przejeździe. No. Tak to już bywa. No i będę musiał ogólnie zobaczyć, ile za wynajem prasy będę musiał zapłacić. To jest też bardzo ważne. Zobaczymy sobie. Pójdziemy tam, wypożycz, no 2400, no to 2,5 tysiąca, no to jest, można powiedzieć, że to mniejsza z tym. Powinienem jakoś wyjść na zero na razie z tą moją budowlą, bo na pewno wezmę z 150 tysięcy kredytu. No, coś około tego. Zobaczymy, ile będzie mi zabierać codziennie. <coughs> Liczę na to, że nie będzie aż tak źle. Chociaż może być gorzej. No ale cóż.
Takie życie. No i cały odcinek będę sobie kosił. Nie wiem, ile mi to zejdzie. Jeszcze dzisiaj na jutro nagram odcinek. Z jutra na pojutrze. Także dzisiaj będzie pracowity dzień. Farmingowy, można powiedzieć, tak rzec. <laughs> Się śmiejąc. Dobra. I zaraz 100%. Tak, stówka. Wyłączmy mapę. Sprintem pobiegnijmy. Włączmy zetorka. Nie będziemy pola ubijać, będziemy drogą jechać. Tą naszą polną. Dobra, lecimy. Tak, żeby pokosów jeszcze nie zbić. Tutaj będzie idealnie. I cyk. Gasimy zetorka. Wchodzimy do Rostselmasza, czekamy, aż ten wiki przerzuci się zboże. Biorę łyka. I już na drugą przyczepę lecę. Ładnie, elegancko. Dobra. No także w tym tygodniu nadgonię wszystkie serie. Jak być powinno. No i będę... No co będę... Ja w następnym tygodniu wrócimy do normalności. 3 odcinki w tygodniu. Myślę, że coś z tego będzie. No chyba, że coś mnie znowu pierdzielnie i będzie kolejne parę odcinków do przodu. Znaczy no znowu tydzień farmingowy. Kolejny odcinek. Codzienne odcinki. Chociaż wątpię. Bo na razie nie będę tak się bawił.
Chociaż bym mógł w następnym tygodniu, to wtedy bym miał majówkę, tak bym mógł rzadko wrzucać odcinki co drugi dzień. Chociaż majówkę planuję zrobić sobie live'a. No ale jeszcze zobaczymy, co to będzie. Jaki co to będzie. Dobra, lecimy. Tu mamy tyle. Ile? Tu już mamy tonę. Znaczy no 100 litrów. 1000 litrów. Co ja gadam, 100 litrów. No ale cóż. Dobra. Tak Zetorek elegancko sobie siedzi. Stoi. Już siedzieć nie siedzi, bo to <laughs> na kołach stoi. Dobrze. Ogólnie na live to ja czekam nad jedną mapką, która będzie na ModHubie, żeby z niej live sobie robić. Kto jest w świecie farminga, ten pewnie zna twórcę takiego jak Riot. No i czekam na jego mapkę, żeby sobie na niej pograć na live. No ale cóż, na osadzie. No ale cóż, na razie sobie poczekamy. Chwilowo. I chyba będę mieć kolejny zbiornik. Aż dziwne. Co ja tutaj w tamtym sezonie miałem? Rzepak był tam. Tu była pszenica. A tu było sorgo. Tak, tu było sorgo. Sorgo aż tak dobrze nie sypie jak jęczmień. <clears throat> Coś mi tutaj śmierdzi. I to nie ja. Pierwszy raz. Bo zazwyczaj siedziałem w <laughs> rzeczach od cielaków. Przed komputerem. Śmieszne. No, dobra. Lecimy. W ogóle śmiesznie, że w innych krajach, bo w Polsce nie jest to wymagane, rejestrowanie kombajnów. No, a w innych krajach normalnie trzeba mieć zarejestrowany kombajn.
To jest takie dziwne. Polska zacofany kraj. No ale no cóż. Ale ładnie klawiatura chodzi. Nie no, ten farming jest dosyć dopracowany. Z czego się cieszę. No i będę mieć prawie przeszło półtora przyczepy. Z czego się bardzo, bardzo cieszę. Jeszcze w ogóle zobaczmy sobie zapisywanie. Kurczaki. No, w kurczakach i tutaj muszę dać wody. No to w tym odcinku jeszcze damy, bo jest 20 minuta odcinka, a ja się czuję, jakby była co najmniej 15. Dobra, i widać, jaki klinik wychodzi malutki. No, zbiorę sobie tutaj dzibo. Dzibuba. Tu, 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 tu. Cofamy. O kurde, już. O! A to co to jest? No ciekawe. Fajnie, ogólnie, że tu lodóweczka chyba jest u góry. Kombajn. Za dużo <laughs> takich przycisków, za mało grzybków. No ale cóż, nic nie jest idealne, jak nam się chce. Dobra, już ja sobie tutaj ustawię kombajn. Nie opłaca mi się go gdzieś indziej przestawiać, bo i tak, i tak w następnym odcinku rzepak będziemy siać. A czy kurwa, siać. No, będziemy... Jak to się nazywa? No, tam, tam, tam. Będziemy kosić oto ten rzepak. Przewinę jeszcze jeden dzień. Tu w ogóle z opryskiwaczem nie mogą dojechać. Super sprawa tu też. No, tu mniej więcej jest sorgo. Tu też. Tutaj i mnie denerwuje, że jest takie coś. No ale cóż. Życie.
Zgasimy, bo musi jeden dzień postać. No. I sobie wjedziemy tutaj. Zwalimy do silosu. No dalej, dalej, dalej. Zwalimy sobie do silosu. Źle to by zabrzmiało, ale zwalimy jęczmień do silosu. Czekajcie, ile kurom potrzeba. No tak z 500 kila. To im damy od razu bezpośrednio z przyczepy. Tylko sobie zwalę tak o. Dobra, dobra. Dobra, tyle im wystarczy. To sobie podjedziemy. Zajmiemy się kurkami moimi. Żeby nie było, że nic nie robię poza... O! No i jest git. Dobra. To ja się z wami żegnam. <laughs> W taki sposób. Do następnego. Siemano.